Rafał, o, Rafał. Słuchaj. Ja wiem, że ty mnie nie lubisz, ale ja nauczę cię, jak utrzymać przy sobie dziewczynę.
Czego pani ode mnie chce?
Chodź, chodź, chodź. Jestem kobietą, tak? No to wiem, jak trzeba traktować dziewczynę.
Dobrze, dziękuję, ale naprawdę nie potrzebuję pani pomocy.
Rafał, no przecież trzeba czasami jakby przyznać się do swoich słabości, no.
Super. Co się pani znowu we mnie nie podoba?
To przecież nie możesz być całe życie patałachem, tak? No, jaki ty dajesz przykład dla Julki?
Ja? Przykład dla Julki? Ja pani jaki daję tymi intrygami, nie wiem, kombinacjami.
No. Ty nie zmieniaj tematu, proszę cię. No, ta Luiza, to chucherko takie, to z kuchni, to rzuciła ciebie, no to co?
Dobrze, nie myślałem, że się będę przed panią tłumaczył, ale...
Nie tłumacz się, chłopie, tylko się zmień.
Proszę mi dać dokończyć, dobrze? Trochę mnie pani wkurzyła, więc to ja rzuciłem Luizę, a nie Luiza mnie.
Pff, naprawdę. Mhm. I kogo ty chcesz oszukać, no? Mnie? Proszę cię. Kaśka. Kaśka, słuchaj, naprawdę z Rafałem coraz gorzej. Do jemu tylko psychoterapia teraz została.
Mamo, ja mam nadzieję, że ty byłaś dla niego miła.
No, byłam konkretna.
No i tego się właśnie bałam.
No wyobraź sobie, że on mi wmawiał, że to on rzucił Luizę, a nie odwrotnie, no. Wyobrażasz to sobie? Chodź. Słuchaj, może on jest beznadziejny w łóżku, co?
Mamo!
No proszę cię, on jest tak beznadziejny, że już wszystko jest możliwe, no.
Słuchaj, ja cię bardzo prosiłam, żebyś ty jemu dała święty spokój i nie mówię o nim źle, w szczególności przy Julce. Daj mu spokój.
Przecież się ja martwię o jego życie. Przecież to jest taka życiowa, no to ciapa po prostu, no.
Słuchaj, Rafał ci powiedział, że to on zerwał z Luizą, a nie ona z nim, więc właśnie może tak było.
Proszę, i ty w to wierzysz, co? Wierzysz w to?
No, chyba nie.
No właśnie.